Ewa, Dżabar, Alan i Janek. Pokażę wam teraz grę, która nazywa się D V D. Z jednej strony będziemy oglądać jakiś film. A tak?
Ty idziesz, będziesz...
Czyli okej.
Nie wiem, jak, jak chcecie.
On gra w filmie. On ma taką urodę takiego amanta. On może zagrać w filmie, jest ładnie ubrany.
Ja w filmie, tak?
Graj.
Dżabar był przed chwilą na obradach jury, więc na razie wchodzi w nasz spektakl. Yy, Okej.
No w końcu.
Czyli tak. W tej scenie zobaczycie jak...
Szczerze mówiąc, chciałem lepiej wejść, ale nie zdążyłem, bo szybko mnie zawołali.
Luz. Yy, Alan z Ewą teraz będą oglądać film D V D, z którego scenę będzie odgrywać dla was Dżabar oraz Janek. Wybierzmy tytuł tego filmu. Tytuł nie... Czy chcecie ten tytuł? Dobra. Tytuł to jest Martwa Szyszka. Jaki to jest gatunek, zaraz się dowiemy. Alan z Ewą oglądają film, Dżabar z Jankiem odgrywają scenę z tego filmu wedle instrukcji pozostałych. trzy, dwa, jeden.
Słońce, przyniosłem film na naszą rocznicę.
Ale gruby?
Bo jeszcze go nie wyjąłem.
Ale czad. O czym to będzie, kochanie?
To jest taki romans.
Tak? Jaki tytuł?
Martwa szyszka.
O, brzmi romantycznie.
Ale ma też elementy science fiction. Zaraz zobaczysz.
No to puść, puść już, bo się nie mogę doczekać.
To jest nowość, nowość. Puścimy pierwszą scenkę taką, wiesz, na zachętę. Play.
Z czym ty do mnie przychodzisz, co? Z czym ty do mnie przychodzisz? Ty myślisz, że ja jestem łatwa? Czy ty myślisz, że ja jestem łatwa? Spójrz na siebie, proszę cię.
Spojrzałem na siebie.
No, to mów.
Nawet nie wyobrażasz sobie, ile dziewczyn poderwałem na martwą szyszkę.
Czyli chcesz powiedzieć, że jestem jak każda, tak? Jak każda.
Nie, chcę powiedzieć, że ciebie też mogę poderwać na martwą szyszkę.
Nie mówię... Nie mówię nie, ale...
To! Jestem ciekaw, skąd ta martwa szyszka się wzięła, nie?
No i dlaczego jest tak mało tutaj, nie wiem, jakiegoś takiego, wiesz, trochę erotyzmu, trochę dotykania.
Czwarta scena chyba wyjaśnia sprawę martwej szyszki i jest tam zdecydowanie po obrazkach widzę więcej dotykania.
Jesteś cudowny, kochanie, dziękuję.
Wiem, że lubisz dotykanie.
No to dłużej trzymaj D V D, a nie mnie.
Puść, puść. A ja lubię D V D. Dobra, puśćmy. Czwarta scena, play.
Jestem magiczną wiewiórką.
Posłuchaj, potrzebuję czegoś, na co mógłbym podrywać dziewczyny.
O, mam coś takiego. Mam. W moim lesie magii jest pełno takich rzeczy.
Ale idź za darmo!
Stop!
Myślisz, że, że, że on w końcu złapie ją za kitę?
Ewidentnie, bo było to w trailerze, ale strasznie fajne jest, bo ja widziałem tę scenkę jednak w zapowiedzi i ona była po czesku i to prześmiesznie brzmiało. Przewińmy i zobaczmy to jeszcze raz. Przewijamy. Play.
Ja jestem wiewiórka!
A se potrzebuję e, tako, takie e, małe coś, na co ja bym mógł holki podrywać.
Holki! Ja, ja jestem wiewióreczka, ja mam na holki sysunia. Razem z Kresikiem mamy taki deal.
Stop!
A gdy te...
Chyba doszło do kity.
Ten kadr mi coś przypomniał, wiesz? Pamiętasz, jak byliśmy w lesie?
O.
I znaleźliśmy takie małe pluszowe zwierzątko. Ja je wzięłam na ręce. <laughs> Myślisz, że zrobią to samo?
Jestem prawie pewien.
Sprawdźmy.
<laughs> Play.
No to siup!
Stop! Kochanie, napijesz się czegoś?
Czy ja wiem, czy ja wiem.
Wiesz co? Temat herbaty przypomniał mi coś. Dlaczego ty, ty tyle masz złego w związku z moją matką? O co ci chodzi?
Wiesz co, no, drażni mnie, że goli się rzadziej niż raz na tydzień, no.
A ciebie obchodzi depilacja mojej mamy? Halo!
Straszą mnie jej wąsy.
Dobra, wróćmy do filmu, bo to naprawdę...
Dobra, zobaczmy, jak to się kończy ta scena. Play.
Jeśli...
Buziaczka?
Nie, chcę martwą szyszkę. Jeśli dasz mi martwą szyszkę, będę cię nosił po lesie do końca życia.
No dobra, przekonałeś mnie.
Stop! Zobaczmy jakąś scenę science fiction, bo to jest w ogóle nie ma science fiction, ale to kupiłem w ogóle science fiction.
Tak! Tak, zróbmy to.
Zobaczmy, scena dwudziesta pierwsza z...
Z, z dżabą. Z dżabą! Nie, nie, spoko, jest już.
Scena dwudziesta pierwsza z Jabbą, scena science fiction. Zobaczmy, jak będzie wyglądała. Play.
Potrzebuję kogoś, kto wyjaśni mi moment zaginięcia mojej magicznej szyszki. Kto śmiał,
Pójdę po niego.
kto śmiał ukraść moją szyszkę?
Ja.
Stop! Czy teraz będzie ta taka scena, e, gdzie jest taki mega, mega po prostu odjechany popis karate?
Chyba to ten film dokładnie.
Nie, ja uwielbiam cię, dziękuję. Play.
To ty podrywałeś moją kobietę na szyszkę.
I dzięki! Dzięki wielkie! Dzięki!